Bardzo słynne zdanie dzisiaj, kochani. Bardzo słynne zdanie, zdanie piękne, zdanie, które niestety jest zdaniem w katastrofalny sposób wykorzystywanym przez bardzo wielu katolików. Trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. Przepiękne zdanie. Rzeczywiście, trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. Kochani, ilu ja znam takich katolików, którzy gadają po prostu farmazony od początku, od pierwszego słowa do ostatniego, posługując się właśnie tym, ja słucham bardziej Boga niż ludzi. Kochani, ile spotkałem takich wspólnot, gdzie na przykład jakaś władza kościelna próbowała te wspólnoty jakoś tam, nie wiem, ograniczyć, jakoś zbadać ich różne dziwne działania i tak dalej. I wtedy liderzy tych wspólnot, czasem nawet księża, myślę teraz w ogóle o bardzo konkretnych oczywiście osobach i bardzo <laughs> konkretnych wspólnotach, mówili, ale ja nie mogę słuchać tego, co mówią przełożeni w kościele, bo oni nie są dobrymi ludźmi, oni nie szukają Ducha Bożego, tylko muszę słuchać bardziej Boga niż ludzi. Kochani, mieliśmy taką sytuację jakiś czas temu. Kiedy wy to oglądacie, nie mam pojęcia, w jakiej ona teraz jest sytuacji, bo nagrywamy to oczywiście trochę wcześniej. Może powiem z konkretu, bo to jest chyba ważna sprawa. Pamiętacie na przykład sytuację wspólnoty Miłość i Miłosierdzie Jezusa z księdzem Danielem Czatachowej, co nie? Ksiądz Daniel tam się właśnie posługiwał takim zdaniem, że dla niego wola biskupa i wola papieża, którzy mu nakazali się usunąć, tak, na sześć miesięcy do kontemplacji, to nie może słuchać tego głosu, bo musi słuchać bardziej Boga niż ludzi. Uwaga, ja mam takie proste pytanie. A czy na pewno ten, kogo ty słuchasz, to jest Pan Bóg, czy to jesteś ty? Bo jeżeli rzeczywiście słuchasz bardziej Boga niż ludzi, ale masz sto procent pewności, że to, kogo słuchasz, to jest Pan Bóg, to okej, to naprawdę. To nie mam nic do tego. Ale kochani, ja bardzo często, kiedy mówię bardziej muszę słuchać Boga niż ludzi, to tak naprawdę to oznacza w moim języku bardziej muszę słuchać siebie niż ludzi. To ja jestem tym Bogiem, a nie Bóg. Kochani, to zdanie jest bardzo piękne, ale to zdanie może doprowadzić ludzi do strasznych rzeczy. Bo oni tak naprawdę nie słuchają Boga, tylko słuchają samych siebie. Słuchają swoich przekonań, swoich wrażliwości, swoich osądów, tego, co im się wydaje głosem Bożym. Nie. Kogo tak naprawdę słuchasz? Czy to jest Pan Bóg, czy to jest twoje własne serce?
To, co zwraca moją uwagę w dzisiejszej Ewangelii, to różnica pomiędzy przemawianiem po ziemsku i przemawianiem niebiańskim, czyli z natchnienia nieba, czyli można by tak powiedzieć, świadczenie o tym, co widziałem i co słyszałem.
Nie tylko chodzi o to, żeby przemawiać, żeby błyszczeć mądrością, taką czy inną, ale żeby być świadkiem tej mądrości, żeby to słowo, ta mądrość, którą poznajemy, przekładała się konkretnie na nasze życie. I tu wraca znów to y, słowo, które jakoś mnie ostatnio dotyka czy urzeka, że Bóg jest prawdomówny, czyli że mówi tak, jak jest, y, ale też udziela nam swojego ducha, żeby ta prawda, którą nam przekazuje, była dla nas do przyjęcia, a nie jest do przyjęcia, jeżeli nie przyjmujemy tej prawdy w duchu, tym samym, w, który on, w którym on do nas mówi. A przyjęcie tej prawdy w duchu, tego słowa w duchu powoduje, że mamy życie wieczne, że to nie jest prawda, która dotyczy tylko tego, co tu i teraz, ale to jest prawda, która nas odnosi do życia wiecznego, czyli do tak naprawdę bycia razem z Bogiem na wieki. Że odpowiedzi tylko na te pytania, które tutaj się rodzą w nas, na tej ziemi, nie są wystarczające. Bóg chce nam dać dużo, dużo więcej. Ta Jego prawdomówność prowadzi nas dużo, dużo dalej. Myślę, że w tym jest ta różnica przemawiania po ziemsku i przemawiania po niebiańsku. Bóg chce nam udzielić łaski przemawiania po niebiańsku.